Ladies and gentlemen, czas ten zemścić się na Exaltach, którzy nas w ostatniej misji <laughs> w zasadzie jednym granatem rozdupczyli tak, jak chcieli.
We are confident that you will handle this matter with discretion.
Okej, dobierzmy sobie jakoś tych ludzi, żeby to miało ręce i nogi. 60, 55, 65, 60, 65. To może ciebie zmienimy na kogoś, kto może ma jakąś większą szansę na to, że jednak w cokolwiek strzeli. Na przykład Karola. Uuu, jestem pod wrażeniem. 75. Dostajesz zbroję, dostajesz laserową broń i może jakimś cudem coś zdziałasz. Ruszczykowi też damy zbroję, laserową broń. No i zastanawiam się, granat czy scope? Scope. Tobie to za bardzo nie ma co dać. Nie, inaczej zrobimy. Scope'a nie dostaniesz, ty dostaniesz granat, bo potrzebujemy więcej ładunków wybuchowych, ale scope'a dostanie Łukasz Kruszewski. A ty, moja droga? Tak, no bo ktoś musi nosić tę apteczkę. Ty będziesz naszym takim wsparciem z oddali. Niech będzie, wezmę sobie tę inną pukawkę. Będzie ciekawiej. Gotowi? Bardziej gotowi być nie możemy. Lecimy! Zobaczymy, co z tego wyjdzie na tej misji. Obawiam się, że bez jakiegoś heavy'ego i ich niesamowicie przydatnych
Strike one. Prepare for landing.
wyrzutni rakiet może być naprawdę ciężko.
We detected an Exalt cell based in Canada. It looks like our operative will need assistance in securing the enemy data.
No ale dobra, lecimy pomóc Michałowi Lesmanowi. Niech on zhakuje te ptyczki i wracamy.
Our operative was in position to transmit the data they'd acquired when Exalt forces moved into their AO. The encoder is currently shielding our transmitter's position, but if Exalt manages to hack the encoder, they'll be able to locate the transmitter. If they hack both, any hope we had of recovering the data intact will be lost.
Uuu!
We have a new objective.
Okej, to ciekawe, coś zupełnie innego. Block Exalt's hack attempts by occupying the capture zone. Covert operative can disrupt Exalt com arrays. Okej. To ciekawe, coś zupełnie innego.
Czyli rozumiem, że muszę dotrzeć tutaj. Trochę to zajmie, zanim tam dotrzemy. Ale po tych schodach zdaje się, że można wejść. Tak. Dobra, to wiem mniej więcej, w którą stronę lecieć. Czy ty tu coś możesz z tym zrobić? Specjalnego? Nie, nie możesz z tym nic zrobić. Okej. Niech będzie. Hej. Tu możemy wejść po tym? Tak, możemy. Okej, to ciekawe. To chyba tak właśnie zrobimy. Że Kasia się wespnie tutaj.
Aye, aye, Commander.
Okej. Łukasza też postawimy na górze.
Moving to position.
A wy pójdziecie w tę stronę.
En guardia.
I don't know.
I'm on it, Commander.
Overwatch, aye, aye.
I Mateusz Ruszczyk też w tę stronę.
Już się za to biorę. Przeczesuję teren.
Roger. I've got my eyes on.
No tak, temu nie włączymy Overwatcha snajperką, ale możemy włączyć Overwatcha pistoletem.
On Overwatch.
Okej, lecimy do przodu.
I'm on it, Commander.
Widać coś? Nadal nic nie widać. No to Karol wejdzie na górę. Zerknie. Nadal nikogo, tak?
Ojo a visor, comandante.
Okej. Tylko że teraz Ruszczyk nie wejdzie na górę, bo Karol mu zasłania. Tego trochę nie przewidziałem. A ja bym chciał wejść na górę. Możesz czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. No to wielka szkoda. Dobra.
Już tam idę.
Stań tu, poczekaj.
No, chodźcie, brudasy.
Affirmative. Covering now.
That's affirmative.
Michał tu.
Eyes peeled, Commander. On the move.
Łukasza też trzeba przesunąć do przodu.
Affirmative. Covering now.
No na razie nie widać żadnych wrogów. Zobaczymy, co będzie za chwilę.
¿Oís eso?
Commander, we've got multiple hostiles inbound on Strike One's position. Enemy reinforcements are closing in.
Okej. Spoko. Będę mieć to na uwadze, że się zbliżają do naszej pozycji.
Voy. Todo cubierto.
I'm rolling. Eyes peeled, Commander.
Ty tutaj podejdziesz,
Move, move, move!
a Ruszczyk też na górę.
Cisnę!
A Lesman tuż za nim. Tylko nie wiem jeszcze gdzie. Niech będzie tu.
On the move.
Nadal nie jestem pewien tak naprawdę, co ja mam tutaj zrobić, ale z tego, co zrozumiałem, to mam po prostu tu dotrzeć.
On Overwatch.
Ale to się zaraz okaże. Czy mam tu po prostu dotrzeć, czy jeszcze coś ciekawego mam tutaj zrobić dodatkowo. Najpierw ty podejdziesz tu.
That's affirmative.
Nikogo nie ma.
On Overwatch.
Moving.
Nie wiem, skąd się ich spodziewać, niestety.
Roger that. Scanning.
Totalnie nie mam pojęcia.
A ello voy. En guardia.
Już się za to biorę. No, chodźcie, brudasy.
Uff, a Łukasz chyba tu zostanie. Zdaje się, że to jest dobra pozycja.
Got it covered.
Cii. Słyszeliście to?
Wejdą tu? Wejdą. No to mam nadzieję, że wejdą i już nie wyjdą, ale widzę, że tylko jedna osoba strzeliła i to była Kasia chyba.
Muszę się lepiej złożyć. Jestem pod ostrzałem.
Ech. Na szczęście on tego uniknął, ale widzę, że z dwóch stron teraz będą na nas napierać.
They're moving around the side!
Auć. Fuck.
No, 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 please, no!
Łukasz, nie panikuj. Albo jeśli już koniecznie... Ach. Ech, fuck.
There's another group of Exalt reinforcements moving into position, Commander.
No tak, bo mało ich tu. Czułem się samotny, także kolejnych dwóch naprawdę się przyda. Faktycznie. O, to, wow! Przynajmniej Michał trafił.
Mierda, no puede ser.
Dobra, trzeba to jakoś dobrze rozegrać, bo inaczej będziemy w dużych tarapatach. Już w zasadzie jesteśmy w dużych tarapatach, ale dobrze by było te tarapaty jeszcze zminimalizować trochę. Tak. No nie zabiję wszystkich trzech naraz, to nie jest w ogóle... To nie da rady tak zrobić. To jest problem. Bo potrzebowałbym zabić ich wszystkich naraz. Tak się składa. Zróbmy to w ten sposób.
A ello voy.
No nie gadaj, że to nie jest flankowany strzał. Dobra. Ta. To widzę, że żadnego z nich nie zabijemy w ten sposób. Czas się wycofać. I'm serious. Przecież my nie mamy z nimi szans. Totalnie nie mamy z nimi szans. Nawet nie mam się za bardzo gdzie ukryć.
Moving to designated position.
Mateusz tu też jest w takiej pozycji, że po prostu
Zaraz będę na miejscu.
20%. Ło, w dupę.
No, chodźcie, brudasy.
No to już pozamiatane.
Caído uno.
Ta.
I został sam Ruszczyk.
Commander, Exalt forces are in position to hack the encoder. If we don't secure that equipment, they'll be able to locate the transmitter.
Tak, nawet nie trafił w niego.
Chybiłem gnoja!
Ten gdzieś tam zejdzie na dół, też tam. Ruszczyk, jedyną twoją nadzieją jest zwianie stąd.
Jedziemy z tym koksem.
Nikt inny tu już nie przeżyje, nie ma szans. I widać, wygląda na to, że nawet ty chyba nie przeżyjesz. A nie, jednak się uchyliłeś, cwaniaku.
Grzeją do mnie!
Jeśli tę turę jeszcze przeżyjesz, to przynajmniej ujdziesz z życiem.
Nic mi nie jest!
Uff.
It looks like this is the last of the hostile reinforcements, Commander.
Uchylił się.
We just need to hold out a little longer.
Tak. Na pewno się utrzymamy. Tylko problem w tym, że my już się wycofujemy. Bo to jest nie do wygrania. Jednym żołnierzem. Sporo was tu. Muszę przyznać. No, <laughs> ho, ho, ho. Uuu, la la.
Zaraz będę na miejscu.
Ech. Koniec. Abort mission. Przykro mi.
Central, Big Sky is coming home. Mission aborted.
Nie byliśmy w stanie tu nic zrobić. Jesteśmy tak w tyle z uzbrojeniem, że po prostu zostaliśmy wgnieceni w ziemię. Jeden tylko Ruszczyk po prostu uszedł z życiem, a cała reszta zginęła. I tak jest ranny. A, ratunku. This is bad. Naprawdę, this is bad. Situation room. Czy jest jeszcze jakakolwiek szansa, że my to wygramy? Jakakolwiek jest, bo ile nam się produkuje satelit? Dwie. Dwie satelity.
Okej, więc zakładając, że dwa kraje bym uratował, to nadal 4 panikują i nadal 4 się wycofają najprawdopodobniej i to będzie koniec naszej przygody. Wygląda na to, że czekamy do końca miesiąca i niestety, ale tę walkę przegramy.
Thermal generator online.
Thermal Generator jest gotowy. Będę mógł zbudować coś w swojej bazie. Ale cóż to? To chyba będzie niemożliwe. A to dlatego, że mam 3 kredyty. Za to nie mogę sobie kupić nic. Which is bad. A oni się nie poddają.
Commander, we're receiving several urgent requests for assistance.
Oho. Ho.
There are abductions in progress at each marked site on the hologlobe.
O. Ho, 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 ho. Te? Kasa, powiadacie. Okej. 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 W następnym odcinku lecimy do Indii. Może jeśli tam polecimy i faktycznie cokolwiek uda nam się ugrać, to wtedy obniżyłaby się tu panika. Ale naprawdę nie mam już nadziei, że my się stąd wygrzebiemy. Przez chwilę nawet mi się wydawało, że może lecimy w górę, może jakoś się uda, ale chyba teraz to już naprawdę koniec. Póki co trzymamy się ciepło. Tak, ciepło. I do zobaczenia.